Gdy Sylwester czesał czuprynę króliczka, nagle nie wiadomo skąd w pokoju pojawił się stary kumpel S K K F.
O, S K K F.
O, Sebastian!
Masz może ochotę pograć w coś?
A w co możemy zagrać?
Na przykład w Mario Kart.
W Mario Kart? Super, zagrajmy!
Ale fajnie.
Super! Ja biorę manual, bo jestem prawdziwym pro.
I co, co ja będę musiał robić, jak będę miał manual?
Będziesz musiał sam driftować.
Czyli co?
Jesteś przede mną.
Nieprawda.
Pra- prawda.
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda, teraz byłem, widziałeś mnie?
Ty pierwszy jestem.
Nie. Ja czwarty.
<laughs> Ty nie wiem jakim cudem, ale wygrałem.
Ja jestem piąty. To też nieźle.
Jedźmy zatem.
Pokonam cię, S K K F-ie.
Gdzieżby znowu?
Nie wiem, co ci odpowiedzieć. <laughs>
Tak można grać, panie Sebastian. Bo się wkurza, jak ktoś do siebie mówi Sebastian?
Nie mam na imię Sebastian. Teraz już się zacząłem z tego śmiać. Kiedyś.
Ale wyrzuciłem jakiegoś wielkiego kloca z pupki.
Kiedyś było mi przykro. Trzeci jestem, trzeci jestem.
Ty! Wyprzedziłeś mnie!
No.
Ja ci dam. No, żółwiem dostać w takim momencie, siódmy jestem, ta gra jest świetna, naprawdę.
Drugi.
Jesteś pierwszy, e, dostań żółwiem po mordzie.
O. Tutaj jak mi się nic nie stanie, to mam zwycięstwo. Thank you! Widziałem takie thank you i teraz pach! Zwycięstwo!
Dobra, pierwsze, pierwsze, drugie miejsce.
Jejku, coś mi się stało brzuch.
A gdzie jest króliczek?
Zobacz, jestem w takim, w takim położeniu, że mięśnie mi się spinają tak, że pulsują. <laughs> No.
Next race.
Zaraz, króliczek się myje.
O. Lol, co to było?
O Jezu! Jakaś kula jeżdżąca.
Teraz, teraz ci się nie dam.
O, jak ja w ogóle nie mogę się wydostać stąd. O, ja mam bombę.
Tamten świata. No!
O, ale wszystkich
No, nie wierzę. No dobra, jestem drugi, nie jest źle.
miałem bombę.
Tutaj drifta takiego przywalę, bam!
Ale jestem teraz wielkim samochodem. Jak w Alicji w Krainie Czarów.
I teraz mega drift. O tak, o tak.
O, jesteś za mną.
Nie! Ej, czy to już, to już jest meta?
Nie wiem.
To już jest meta? Ja pierdzielę! Jak to w Piśmie Świętym pisało? Pierwsi będą ostatnimi.
Było napisane.
Drogi S K K F-ie, nie mówi się, że coś pisało, tylko było napisane. Tak jak nie mówi się, że coś pisze, tylko jest napisane.
Nie mogę się rozpędzić na tych schodach. Wpadłem na dwunaste miejsce.
Serio?
No. Bo nie mogę...
To może na złe schody wjechałeś?
Aha, bo to są dobre i złe.
No jedne jadą w górę, drugie w dół, nie? Aha.
A, to jadą w górę. No normalnie jak w prawdziwym centrum handlowym. O, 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 o.
Wariat, Matrixa się naoglądał.
See me rolling.
Patrz, jak driftuję, patrz na ten drift. Najlepszy drift w Warszawie.
Hey.
Ja!
Ale leci za mną teraz ta bomba. A, ona jest nie do pominięcia.
Hejo.
Ten Wario...
To już koniec?
Ojej, no to ja przed samą metą w takim razie dostałem bombę.
I patrz, co tutaj się będzie działo, jakieś grzybowe zabawy. Hop. Hop. Ty wyprzedziłeś mnie?
No a jak?
No przestań. Masz za karę.
Kurczę. <laughs>
No w banana wjechałem na... Wi- widziałeś to?
Nie. Wpadłeś w przepaść?
No między grzyby. Boże, ile tu kamer.
No, myślisz? Jak w studiu. Dostałem. Jestem... A ty jesteś dwunasty. Ha!
No.
To ja dziesiąty.
Ale byłem pierwszy swojego czasu.
Boże, tu co chwilę ktoś mnie uderza.
No, tak się jedzie na końcu.
Taki jesteś cwaniaczek?
Cwaniaczek?
No, a może się spróbujesz ze mną w rzeczywistości na takie wyścigi?
No dobrze, skoro tak mówisz, lećmy!
Szybko! Teleportujmy się! Złap mnie za ramię, teleportujmy się, złap, złap mnie za ramię.
Lećmy, czy...
Here we go. Yahoo! Mamma mia! I'm the best! Yahoo! Bingo! Ho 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 ho! Yeah! Wow, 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 wow! Yeah! Ho ho! I'm Luigi, number one.
Wyścig dobiegł końca. Dajcie łapkę w górę i piszcie ładne komentarze. Subskrybujcie Krulestwo i kanał S K K F-a, to na pewno poprawi chłopakom humor. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.